Cześć, witajcie, jestem Stalker007, a to jest kolejny odcinek Przez świat ze Stalkerem. Przepraszam, że tak długo nie było odcinków, no ale miałem lekkie problemy techniczne z programem do konwertowania filmów, no i się nie dało. Obiecałem, że nakręcę poradnik, jak zainstalować paczkę Flopak, lecz niestety niezbyt jest to możliwe w tym okresie, czasie, ponieważ nie wiem czemu, ale Fraps nie chce mi nagrać filmu innego niż nie chce mi po prostu nagrywać tego. Nie, jak włączam Frapsa to i włączam nagrywanie, to nie działa po prostu. Będę musiał, spróbuję nagrać oczywiście ten poradnik, ale muszę najpierw wykombinować jakiś może inny program do nagrywania, nie wiem. Jak widzicie, jesteśmy w takiej małej dziurce. Jest ona bardzo blisko miejsca, które znalazłem już do zbudowania. Zmieniło się również to texture pack. O, już nie gramy na Hair Summer Realistic, tylko na Fall, no nie pamiętam, musiałbym się upewnić, ale na moim zdaniem ciekawszym. No i znalazłem już miejsce do osiedlenia się. Jak widzimy, zdobyłem bardzo dużo piasku. Wykorzystałem kamienną łopatę, dwie, albo nawet chyba trzy na ten piasek, no ale się udało. Po co mi tyle piasku, pewnie teraz spytacie. Ponieważ pewnie teraz powiecie, że papugujesz po Huśku i w ogóle. Nie, ja nie papuguję po Huśku. Po pierwsze, on miał z innego materiału to zbudowane i w ogóle, ale po prostu mi się podoba. Znaczy, to ogrodzenie miał z tego samego. Po prostu mi się podoba ten pomysł, no i nie będzie wszystko identycznie, ale będzie podobnie, bo to fajnie. Teraz pójdziemy się przespać, no i rano pójdziemy budować nasz dom. Będziemy musieli więcej drewna nazbierać, ponieważ będziemy potrzebowali bardzo dużo płotków. Nie mam już. Dobra, najpierw zróbmy piaskowiec. Zróbmy piaskowiec. Będą 3 staki piaskowca. Chyba będzie mało, szczerze mówiąc, ale... O, za mało. Nawet mniej niż 3 staki. Trudno. No trudno, będzie trzeba nazbierać więcej. No dobra. Nazbieramy więcej. Zróbmy teraz jeszcze... Nie mamy patyków. Chociaż mamy plecaki, pewnie w plecakach coś jeszcze na pewno jest.
O, deski. O, dużo drewna, to może nie będzie nawet nam potrzebne. Chociaż nie, bo to drewno jest na domek. W tym plecaku. Tu jest dużo desek niby. O, są dwa patyczki i... Może w drugim jest kamień zamszony. Kiepściutko, no dobra. Mam pomysł. Trochę improwizujemy, <laughs> dobra, okej. Zróbmy siekierkę i pójdziemy nazbierać drewna. Dobra. Zamknijmy nareszcie naszą norkę. Trochę wyrównałem tu już terenu. Potem się oczywiście będzie rozszerzało. O, i jeszcze jedno. Napiszcie mi w komentarzach. No nie, teraz jak na złość uciekły. O, jest jeden taki koń, bo chciałbym oswoić konia. No i chciałbym się dowiedzieć, który lepszy, który najfajniejszy waszym zdaniem, który najfajniej wygląda. Tu jest z koloru białego, brązowego i taki brązowo-biały. Taki, no fajny, ale chciałbym, żebyście wy ocenili to i powiedzieli mi, który według waszym zdaniem jest najładniejszy. Tutaj nie liczy się już tak jak kiedyś to, że na przykład... Czekajcie. Kiedyś liczyło się to, że łatwiej było oswoić kiedyś konia jakiegoś tam, czy jak coś, takie rzeczy były ważne. Teraz to wszystkie oswaja się w tym samym, w tej nowej aktualizacji modu Mo Creature. A więc to nie ma różnicy, tylko ja bym chciał jakiegoś takiego ładnego i waszym zdaniem, tylko żeby on był ładny waszym zdaniem, tak. Bo moim zdaniem najładniejszy był ten, który teraz zniknął. Taki brązowo-biały. No dobra, nieważne. Tutaj będzie się powiększać ten teren, bo muszę nazbierać dirtu dużo, tutaj zabudować. Tu będę miał przystań, bo tam widać ocean daleko. Tu jest dużo takich rzeczy blisko, więc będzie fajnie na pewno tutaj zamieszkać. O, i co musimy zrobić? Czy ja muszę zrobić ja. Muszę znaleźć jakiegoś ptaka. Pewnie spytacie, po co mi ptak? No to zaraz wam pokażę, po co mi ptak. Powiem tylko tyle na razie, że jest bardzo potrzebny. A dlaczego? No nie mogę wam powiedzieć. Tak bym chciała, ale no nie mogę. Wow, no, no! Dobra.
Patrzcie. Big cat, big cat, big cat. O, no nie. O, ten big cat chce mnie zjeść. No, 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 wyjazd! No! Idź! Idź, idź, idź. Głodny, głodny, chyba on jest głodny. No nie. On jednego hita i ja jednego hita. No nie. Uff, dobra. Szybko. Ja mam problemy naprawdę z takimi big catami. W dzisiejszym odcinku na pewno nazbieramy materiałów i zaczniemy przynajmniej. Co tu tak? O! Czarny baby konik! Baby konik! Stoi tu na trawie baby konik. Kto oglądał ten odcinek Polskiego Pingwina, na pewno wie, o co mi chodzi. Dobrze. Chodźmy dalej. Ale ten sweetaśny, ten baby konicek. Jabłuszka? Nie mam jabłka, bym go oswoił. Szczur. O, szczura muszę zabić. Łary. Ratuń. Rośnie tu. Rośnie nam przed oczami baby konik. Dobra. Dobra. Idziemy w poszukiwaniu, ale nie, nie. Chociaż co to za różnica? I tak z tego mają wszystko powstać płotki. Z tego wszystkiego mają powstać płotki, więc co za różnica. Tylko wezmę sobie to drewno tutaj do przodu, zamiast tych kłów. Fox! Snow Fox! Snow Fox! Tutaj Snow Fox, tak. Rabbit! Yeah, yeah! O nie, tego się nie zetnie. Rabbit! My! O, słyszałem ptaka, słyszycie? Słyszałem ptaka. O, jest ptak. He. Nie wiem, co to za ptak, ale ptak. Ptak to ptak. Chwila, jak to się robi? Wiem, że Remek coś takiego zrobił, ale nie wiem jak. Że jak się założy ptaka na głowę, to ten ptak no, możesz skakać z każdej wysokości i będziesz żył. Ale nie wiem, o co chodzi teraz. Nie będę marnował siekiery na czegoś takiego kopanie. Jak tu mogę... Ale buty. Trikopikator tak jednak działa. Że jak zetnę drzewo, to tracę tyle sikiery, ile bym ściął i tak jakbym ściął na cały czas. Chyba jednak Timber Moda tu zamienimy. Dobra.
Spróbujemy odinstalować Timbermoda i zainstalować Treecapitatora i zainstalować Timbermoda. Co najmniej stack, to będą 4 staki D. No jeszcze trochę, tak do staka. No, tyle wystarczy zdecydowanie, na pewno. Dobra. Teraz chodźmy do naszego tymczasowego domku, który gdzie się znajduje? Tu. Tu mam gdzieś tę dziurę. Tak, tak. O, dobra. Takie... Co? Nie mam do końca? Dobra, nieważne. Okej. Przeróbmy to wszystko na płotki. Te wszystko przerabiamy na płotki. Jak się robiło płotki? Tak? Tak. No i koniec. Dwa staki płotków. Tak trochę średnio. No ale musi wystarczyć. Dobra. I zaczniemy budować nasz dom, tak? Nie będę robił żadnych timelapsów, przyspieszeń ani cięć. Chociaż może zrobię cięcie. Zastanówmy się. Nie, nie będziemy robić żadnych timelapsów, żadnych cięć, żadnego tego typu rzeczy. Ponieważ po to są te odcinki, żebyście wy wiedzieli, co ja robię, żebyście widzieli, co ja robię, żebyście robili to ze mną, bo to jest seria z wami, a nie, znaczy single player, ale no, mówmy się, bo po coś to nakręcam, nie dla samego nakręcania, tylko żeby umilić wam czas. I sobie przy okazji też. Tym, że mogę wam umilić czas. O, matko, matko, dobra. Dobrze, że mi się przypomniało. To i to. Dobra. Najpierw zbudujemy sam dom. Znaczy dom. Mam już mniej więcej pomysł na ten dom.
Nie jestem pewny, czy to będzie dobre, ale... O nie, noc się musi akurat teraz zrobić. Ja mam takie problemy. Zawsze mi noc się robi akurat, kiedy ja chcę dzień. Ja nie mogę. A rób się nocą. Dobrze, że nie mam limitu, bo naprawdę. Czekać tyle aż... Tu mam to upieczone mięso? Nie, tu mam upieczone mięso. Zjem sobie. Zjem sobie jednego bawszczyczka. Hich. A nie, dobra. Teraz już mogę spać? Dobra. I pójdziemy teraz rano. O nie! Dobra, chodźmy. Okej. Zrobimy jeden od przestrzeni. Tak, tak. No i jedziemy. Na razie... Potem oczywiście to się będzie powiększało. Ten teren. Z każdym dniem, z każdą nocą będzie coraz większy. Teraz w bok, tak. No i potem to się oczywiście powiększa, bo to nie będzie takie na pewno małe. Dirt, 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 dirt. Trochę dirtu. Nie mam łopaty? Nie mam. No to ręką pokopiemy dirtu trochę. Wiem, że to pewnie was trochę może nudzić, że ja kopię dirt przy was, no ale... Co zrobić? A tak, zapomniałbym. Tak jak mówiłem, że te specjale będą w poniedziałki, w weekendy. No to plany się zmieniły, bo one będą bardzo rzadko. One będą, nie wiem, raz... One będą co 12 odcinków chciałem. Znaczy co 6 odcinków, ale nie wiem, czy to się uda. Pożyjemy, zobaczymy. Bo na pewno nie chciałbym całego życia spędzić na robieniu specjali. Bo to nie o to chodzi w tej serii, bo to jest seria single player i tutaj gramy single player i to nie jest...
I no nie uważam, że po prostu konieczne było robienie bardzo częstych specjali. Ale to chyba logiczne, tak, no bo po co komu tyle specjali na serii, na single player? To powinno być multiplayer, ale dobra. Myślę nad zrobieniem serii hardcore. Nie wiem, czy się będę wyrabiał. I serii również z Happy Wheelsów. I prosiłbym was, żebyście mi napisali, co o tym myślicie. Czy żeby robić Happy Wheelsy, czy same... Znaczy Happy Wheelsy będę robił na pewno. Czy na razie zająć się tam Przez świat ze Stalkerem, czy zrobić hardcore ze Stalkerem, nie wiem, jakąś chwytliwą nazwę to się może wymyśleć potem, czy tylko potrzebne, czy chcecie coś takiego oglądać. Czy chcecie coś takiego na moim kanale. <laughs> Tak, tylko pewnie <laughs> teraz się pojawią komentarze, że jeżeli się pojawią, to się pojawią, żeby lepiej hardkorów nie robić, bo będzie jeden odcinek maksymalnie. I to może być możliwe, tak. Jeden odcinek maksymalnie to naprawdę tak jest to możliwe. Że jeden odcinek by się dziennie, jeden odcinek z serii. O nie, znowu dirt. Ja nie mogę, muszę nakopać tego dirtu znowu. Ajajajajaj. Pójdę do domu, zobaczę, czy nie mam. Znaczy do tego takiego domku typu, takiego malutkiego, do tego niby domku pójdę. Zobaczyć, czy nie mam trochę dirtu w skrzyni. I na razie nie będę zamykał, nikt nie wejdzie. O, nie mam trochę dirtu, nie mam. W plecakach może coś jest. O, jest. Trochę dirtu. Jest dirt. O, piasek. Nie założyłem. Drugim nie da dirtu. O. Okej. Tyle dirtu powinno chyba wystarczać. Pewny na 100% nie jestem. Nie, nie wystarczy. Na pewno ci mi nie wystarczy tyle dirtu. Chociaż...
Nie, zdecydowanie nie. O matko. Nakręcam już dobre 20 minut. No i wydaje mi się, że jak ogrodzę, będzie koniec pierwszej części tego odcinka. Znaczy, nie mówiłem, ale nie będę was zanudzał tak całego odcinka tym, że kopię dirt i buduję dom. A więc to będzie koniec tego pierwszego odcinka, pierwszej części tego odcinka. Wydaje mi się, jak zbuduję ogrodzenie i zacznę budować dom. I następnym, znaczy skończę ogrodzenie, a w następnym odcinku zacznę budować dom. O, dobra, okej. I teraz bym chciał coś takiego. Teraz płotki mi się tu przydadzą. Tak. Raz, dwa, trzy. Tak. Raz, dwa, trzy. No, coś takiego. Co o tym myślicie? Fajny sposób na fajne ogrodzenie będzie? Uważam, że będzie fajnie to wyglądało. No to ja tu będę sobie dokończymy budowanie tego, no i skończymy ten odcinek. I w następnym odcinku zajmiemy się budową domu. O, jeszcze właśnie jak mi się już w końcu uda, to powstała nowa aktualizacja tej paczki modów Flopak. Wersja 2.2. No i jest tam 80 modów, ale nie wiem, chyba ten sezon, przynajmniej postaram się już dokończyć na tym, ponieważ nie chcę tracić tego wszystkiego. Znaczy nie wiem, że nie stracę, bo mogę sobie po prostu skopiować save'a, ale Ja mam też swoje własne save'y, gdzie już na przykład mam taki jeden świat, gdzie mam tyle już czy Thaumcrafta, że tyle już receptur z Thaumcraftów poodkrywałem, że po prostu nie chciałbym tego teraz wszystkiego tracić i na nowo. Więc następny... O, jak ładnie. Potem się pomyśli nad wejściem. No. Się wyrówna potem trochę teren. No i jakoś to będzie. Okej, to chyba będzie na tyle w tym odcinku. O, jeszcze chciałbym, że... Znaczy chciałbym. No to powinno być na tyle w tym odcinku, ale się zagalopowałem troszeczkę, no i jednak nie będzie. Zaraz wam pokażę czemu. Ale to jest w tego, żeby to zrobić, musimy wrócić. Musimy wrócić do domku na chwilkę. Znaczy do tego prowizorycznego domku. Nie będę tego nazywał domem. Dom to ja teraz będę budował. Patrzcie, ile miejsca w ekwipunku. O, idealnie. Idealnie. Troszkę jednak za mało. I jeszcze dwa potrzebuję. Z tego bym nie chciał brać. No. Plecaczki jednak się przydadzą. No. Teraz gitara. Pierwsze to zróbmy więcej patyczków i robimy teraz tak. Dwa płotki i coś przydatnego. Żółty plecak, tak. Mhm. Tak, idealnie. Płytka naciskowa. Ja nie mogę. Okej. Dobra, chodźmy spać. I rano to zrobimy. No to już będzie naprawdę koniec tego odcinka. Aha, dobra. I teraz weźmiemy jeszcze to. Weźmy ten lepszy. Ten nam się zaraz skończy i nawet się nam nie uda. To zrobię. Tu będzie wytniemy to jeszcze tu. Wytnę to poza odcinkiem już i...
Trochę nierówne. Chwila, bak, dobra już. Tak to średnio równe. No dobra, trudno. No i to będzie koniec tego odcinka. Zaniosę jeszcze materiały. Dobra. I na dworze się pożegnamy. Tu jest dużo wyrównanego miejsca, to akurat, dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.